Hej kochani, chciałem wam tylko powiedzieć, że teraz jest trudny okres w naszym życiu i niejednokrotnie ktoś po prostu może czuć po prostu, że jest trudno, ale to nie jest jeszcze trudno. <laughs> Trudno, trudno to dopiero będzie. Także jeżeli teraz czujecie, że jest wam ciężko, jeśli teraz czujecie, że jest wam ciężko, to po prostu za chwilę będzie jeszcze bardziej tak na maksa ciężko. I dlatego nie ma się co tym przejmować kompletnie, tylko już trzeba to już zaakceptować w tym momencie. W tym momencie trzeba już wszystko zaakceptować i siebie, i to, co się zrobiło dla kogoś, dla siebie, bo właściwie wszystko robimy dla siebie w skali makro. Cokolwiek robisz dla kogokolwiek, to wszystko robisz sobie. Jeśli teraz już czujesz, że coś jest nie tak z twoim życiem i po prostu jest bardzo ciężko, to ci powiem tak, że my jesteśmy wojownikami. Przez skurwysynami jesteśmy mocnymi i silnymi i nigdy się nie możemy poddawać. I to nas uczą nasi bracia i siostry, którzy się poddali, zginęli w różnych okolicznościach na własne życzenie. I to powinno nas wzmacniać w tym, że nie powinniśmy się poddać, powinniśmy iść z tym sztandarem miłości po prostu dalej przez te pole leżących trupów, bo różne rzeczy już się widziało w życiu. Po prostu żyjmy. Dzielmy się miłością, wymieniajmy się uprzejmościami, wymieniajmy się dobrocią, pomagajmy sobie. No, czasami wyobraź sobie, że wystarczy, że kogoś chwycisz za rękę. No, wystarczy, że ktoś chwyci cię za rękę i powie, że jestem. Hmm? Ktoś cię chwyci za rękę i powie, że jest. Nic nie trzeba więcej.
Tyle możemy zrobić, nawet więcej. Ile tylko się nam w głowie urodzi, tyle możemy zrobić dla siebie wzajemnie. Po prostu jesteśmy wszechmocni. To my wszystko wymyśliliśmy na tym świecie, w tej grze zwanej życiem na ziemi. To my jesteśmy kreatorami wszystkiego. Wszystkiego, nawet tego złego też. Wszystko, co było złe, wydaje się, że jest złe. Ale ty też byłeś tym złym. W innych czasach, w innych wymiarach, w innych liniach czasowych. To też wszystko było dobre, ponieważ teraz jesteśmy tutaj i możemy się spotkać. Bo gdyby się to nie wydarzyło, to nie spotkalibyśmy się. Dlatego, bracie, siostro, żyjcie po swojemu po prostu. I cieszcie się życiem, bo jest piękne. Pomimo, że jest trudne, jak skurwysyn nieraz. To jest piękne. I pozdrawiam wszystkich, bez wyjątku. Wszystkich kocham. Bo już siebie zaakceptowałem z wielu wymiarów, jaki byłem. I taki byłem, i taki. I teraz wszyscy mówią, albo ty jesteś z Lemurian, albo z Plejadian, albo z Draco, albo coś tam. Słuchajcie. My jesteśmy po prostu wszystkim. Nie ma po co te podziały znowu tworzyć. Chcecie znowu podziały tworzyć, jak ci, co jedzą mięso, ci, co nie jedzą, ci, co piją alkohol, ci, co nie piją. Ja już spróbowałem wszystkiego, naprawdę wszystko jest dobre. Naprawdę rewelacyjne jest wszystko. To po co dzielić się znowu, robić kolejne podziały, nie? Nie dzielmy się, łączmy się, po prostu zróbmy jedną dużą wioskę, taką potężną, żeby cały świat to było to, cały świat, jaki znamy tutaj. Po co mamy się rozdrabniać jeszcze na jakieś inne wymiary, skoro one i tak podążą za nami? Bo my teraz właśnie prowadzimy, mamy jakiś taki czas prowadzenia nad wszystkimi wymiarami. Wybrali nas. Musieliśmy sobie zasłużyć chyba. Mam nadzieję, że mnie rozumiesz, bracie i siostro. A jeśli nie, to może kiedyś. Też będzie fajnie. Wszystkiego dobrego. Hej.